Hej siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wiedźmina 3. No i kontynuujemy naszą rozmowę z tym tutaj właśnie jegomościem, z królewską mością.
Ilu ludzi liczy twoja armia? 20 tysięcy? 30? Czemu akurat ja?
Wiesz przecież, bo ci ufa.
Ufa, prawda. Więc powiedz, czemu jej szukasz? Przecież nie chodzi o to, żebyście nadrobili stracone lata, prawda?
Chodzi o rację stanu, jak zawsze. Słuchaj, skończmy te podchody i tak się zgodzisz. Choćby dlatego, że ci zapłacę. Więcej niż zwykle bierzesz za zlecenie, znacznie więcej.
Potrzebuję informacji, nie motywacji, robię to tylko ze względu na Ciri. No dawaj, jedyneczkę.
Potrzebuję informacji, nie motywacji. Ciri zostawia mało śladów, ciężko będzie ją wytropić.
Możesz liczyć na pomoc mojego wywiadu. I wojska, jeśli zajdzie potrzeba. Resztę powie ci Yennefer. Koniec audiencji. Meredith,
No kurwa, to audiencja trwała długo, naprawdę.
zaprowadź go do czarodziejki.
<clears throat> Ale teraz mnie ciekawi na przykład, czy tutaj zrobili taką opcję, że na przykład będziemy mogli dowodzić jakąś jednostką wojskową. To by było naprawdę ciekawe. Tak pobawić się w generała takiego strategicznego. Kurde, fajnie by było, no ale to jednak tutaj chodzi o umiejętności.
Waszmość pozwoli za mną. Proszę trzymać się blisko.
Tu chodzi...
W pałacu jest wielu dostojnych gości, których waszmość
Brzydzi.
nie powinien niepokoić.
Hehehehe. Znak igni ulepszony zaraz nam się skończy.
Klienty z samego rana, a jest południe.
A co tu się dzieje?
Wiesz, żołnierzu, jestem Hereward II,
Co oni tam robią? A ja pamiętam ten zamek.
Nie dość, że każe mi się tu stać jak
To tutaj chyba zakończyła się Wiedźmin 1.
w czyim towarzystwie.
Sean Eswa en Novigrad?
Mistrza cechu garbarskiego.
Ja, Anne.
O, tutaj jest ten.
Tetategan enkalannes ab.
Można przerwać?
Zamiast przerywać, dołącz do rozmowy.
Rozmawialiśmy o neutralności. O tym, jak trudno ją zachować.
Coś o tym wiem. Rozwiniesz? Zawsze to samo. Staram trzymać się z boku, a potem dostaję pilne zaproszenie i ofertę nie do odrzucenia. Tyle w tej kwestii. Możemy zmienić temat?
Jestem już po rozmowie z cesarzem.
Mhm. I czemu cię wezwał?
Czyli nawet ty nie wiesz.
Nie, ale zgaduję, że chodzi o zwykłe wiedźmińskie zlecenie.
Mhm, na bobołaki.
No dobra.
Bywaj.
Do rychłego.
A powiedziałbym ci coś innego, kurde leszczu, ale... Dobra, z tego co udało mi się na razie wywnioskować, to że jeśli świeci się na zielono jakaś postać na przykład, to znaczy, że możemy z nią porozmawiać. Na niebiesko to znaczy, że po prostu tak nam odpowie.
Emelien, Kateat, Fegledwen, Esavadger.
Okej, wyszliśmy na dziedziniec. A, idziemy do Yennefer pewnie. Czy ja mogę sobie tutaj pozbierać na przykład... Na przykład to bym chciał. Mogę. <laughs>
Gdy waszmość skończy, proszę do mnie przyjść po swoje rzeczy.
A, dobra, okej.
Naostrzyłeś już to pióro, tak?
Jest skryba, ambasador.
Prawdziwą władzę w Novigradzie sprawują nie rajcy ani kupcy, tylko kościół wiecznego ognia i przestępcy.
Ej.
Czasem jednych trudno odróżnić od drugich.
Dobra, wiecie co, nie będę kradł.
Kierują się podobną bezwzględnością i cynizmem, a...
Proszę zaczekać, wasza wielmożność nie na...
Geralt, wyglądasz szałowo w tym kubraku.
Ja tam nie mogę się doczekać, aż go zdejmę.
W innych okolicznościach potraktowałabym to jako propozycję.
<laughs>
Może nawet bym z niej skorzystała. Ale mamy co robić.
Ajajaj.
Już rozumiesz, czemu jestem na dworze Emhyra?
Mhm. I wygląda na to, że płyniemy odtąd na tej samej łodzi. Ciri rzeczywiście wróciła? Nie ma mowy o pomyłce?
Zobacz. Według relacji naszych agentów wygląda teraz mniej więcej tak. Mała wiedźminka wyrosła na niezłą pannicę.
To już są nasi agenci?
Więc to już są nasi agenci. No, no, szybko się tu zadomowiłaś.
Geralt, nie czepiaj się słówek. Wiem, kim jest Emhyr. Wywołał krwawą wojnę. Kazał zabić moje przyjaciółki. Ale nie mamy innego wyboru, więc proszę. Nie roztrząsajmy za i przeciw, tylko skupmy się na Ciri. Zgoda?
No dobra.
Racja. Emhyr mówił, że idzie za nią dziki gon. Ciężko byłoby mi w to uwierzyć, gdyby nie wczoraj. Jak oni nas wywęszyli?
Przeze mnie. Widzisz, szukam Ciri od miesięcy. Zaklęcia lokalizacyjne, haruspicja, geomancja i tak dalej. Wiedziałam, że dziki gon może to wyczuć i znaleźć mnie. Ale myślałam, że ich oszukam.
Cóż, nie do końca ci wyszło.
Mhm. Od jakiegoś czasu czułam, że mam ich na karku i że polują na mnie. Gdyby nie ty i żołnierze Emhyra, dopięliby swego. Nie mogę ryzykować kolejnego takiego spotkania. Pora skończyć z szarami namierzającymi, czas sięgnąć po bardziej tradycyjne metody. Po najlepszego tropiciela, jakiego znam.
Czyli Wiedźmin, Geralt.
Musisz ją znaleźć, Geralt, zanim zrobi to dziki gon.
Okej. <clears throat>
Czego dziki gon może chcieć od Ciri?
Nie mam pojęcia, Geralt. Wysłałabym im list z zapytaniem, ale nie znam adresu. Przecież wiem tyle, co ty. Pewnie chodzi im o jej krew, jej dar.
No w sumie ja wiem chyba po co.
A do czego Ciri miałaby Gonowi posłużyć? Wolę nawet o tym nie myśleć.
Jest to bardzo ważna ikona, że tak to nazwę w cudzysłowie oczywiście, do kart przetargowych. Jeśli mamy Ciri, mamy władzę po prostu.
To gdzie dokładnie widziano Ciri?
W dwóch miejscach, w Velen i w Novigradzie. Ślad w Velen jest najbardziej obiecujący. Pojedź tam w pierwszej kolejności. W karczmie na rozstajach spytaj o kupca Henryka. To agent cesarza, skontaktuje się z tobą.
I co, tyle? Żadnego hasła, tajnych znaków?
Żadnych tajnych znaków. Przykro mi, że niszczę twoje chłopięce wyobrażenia o pracy wywiadu. Z Novigradu mamy tylko niesprawdzone informacje, plotki. Ale tam może ci pomóc nasza wspólna znajoma.
Triss.
Niejaka Triss Merigold ma ponoć przytulny apartament w kamienicy przy głównym rynku.
Na pewno się ucieszy, jak mnie zobaczy. A ty, co będziesz robić?
Wybieram się zaraz na Skellige. Doszło tam do magicznej eksplozji, która zniszczyła pół lasu. I ma chyba coś wspólnego z Ciri. Będę w Kaer Trolde. Dołącz tam do mnie, jak już się czegoś dowiesz.
No dobra. No właśnie, czemu nie odezwałeś się wcześniej?
Zanim się rozstaniemy, czemu nie odezwałaś się wcześniej? Bo mnie nie potrzebowałaś?
Nie, bo ty mnie nie potrzebowałeś. Słyszałam, że tworzyliście z Triss świetną parę.
Jen, straciłem pamięć.
Naprawdę? To jest twoja wymówka? Zostawmy lepiej ten temat. Bo jeśli jeszcze usłyszę, to nie tak, jak ci się wydaje, albo dzięki temu zrozumiałem, jak cię kocham, to nie ręczę za siebie.
No dobra.
No i znów się rozjeżdżamy. Szkoda, ale rozumiem, czas goni.
Goni, prawda? Więc może od razu teleportuję cię do Velen.
O nie, nie ma mowy, pojadę konno, jak tylko się przebiorę.
Jak wolisz. A tak na marginesie, naprawdę dobrze ci w czarnym aksamicie.
Mówisz, może oprzyję sobie nim zbroję. Powodzenia, Jen.
I wzajemnie. Słuchaj, jeżeli chcesz się dowiedzieć, co się działo na świecie, gdy włóczyłeś się z Vesemirem po bezdrożach, porozmawiaj z ambasadorem var Attre. To on, o tam. I Geralt, wiem, że jest wojna i tak dalej, ale nie próbuj zostać bohaterem, dobrze? Po prostu sprawdź te ślady i przyjedź do mnie. W jednym kawałku. Będę na ciebie czekać.
Okej. Dobra, odbierz ekwipunek od szambelana, ale jeszcze sobie porozmawiamy z tym całym jegomościem. <clears throat> Dobra, co tutaj? A właśnie. Co to? Aha. Dobra. Okej. To jest zdjęcie.
Blizna ładnie się zagoiła.
Zdjęcie naszej Ciri. Tutaj mamy mapę. Czy coś tutaj? O, na przykład jak sobie bym wziął sok jabłkowy i fiolkę, to tutaj nic się nie dzieje. Dobra, czyli sobie tutaj na razie zobaczmy ostatnie życzenie, jakaś książka. Księżycowe drobiny, no wszystko sobie teraz tutaj pozbieram. Miecz na czarownicę, o! To będzie dobre. Tutaj jakaś książka, ale nie da się jej przeczytać. Czy coś z drugiej strony mamy? Mamy, jeszcze jakieś książki będą. Królewskie Rody Północy. Dziki Gon. Miecz na czarownicę, no to już mam, to będzie można sprzedać. Zardzewiały nóż do chleba. I tutaj jeszcze jedno zdjęcie naszej Ciri. Dobra. Tutaj co? Jeszcze jedno zdjęcie? Nie. List od Yennefer. Dobra, no to chyba wszystko tutaj, chociaż... O, dobra, zobaczmy jeszcze tu, co się dzieje. Ta, która wie. No i dobra, porozmawiajmy teraz z tym tutaj jegomościem.
Szkoda, że nie mam czasu.
Z ambasadorem.
Ambasador var Attre. Yennefer mówiła, że mogę cię wypytać o bieżące sprawy, wojnę i tak dalej.
Oczywiście, jeden sługa cesarza nie ma tajemnic przed drugim. Pozwól, podejdźmy do mapy.
No to wyjaśnij. Dobra, jak przebiega wojna?
Jak przebiega wojna? Poza tym, że niechybnie doprowadzi do triumfu Nilfgaardu.
Rozmawiamy w cztery oczy, bez świadków, więc dajmy spokój z propagandą, choćby podszytą ironią. Ofensywa szła świetnie aż do zimy. Rozbiliśmy temerskie wojska w puch. W Aedirn był taki chaos, że nikt nie stawiał nam nawet oporu. Przed pierwszymi śniegami dotarliśmy na linię Pontaru. Zostało osłabione Kaedwen i Redania Radowida, który ignorował błagania reszty północy o pomoc. Myśleliśmy, że poprosi o pokój, może nawet złoży hołd lenny. Czekaliśmy roztopów pewni zwycięstwa.
Radowid? Złoży hołd?
Tak, to były płonne nadzieje. Bo Radowid zamiast słać posłów albo przesunąć wojska w naszą stronę, przebił się przez zaśnieżone góry pustulskie i zaatakował Kaedwen, swego sojusznika. Radowid wziął ich z zaskoczenia, a że morale Kaedweńczyków i tak było niskie po śmierci ich króla, starczyło kilka przegranych potyczek, by złożyli broń i przeszli na stronę Redanii. I tak na wiosnę zamiast dwóch słabych wrogów mieliśmy już tylko jednego, za to potężnego.
Okej, czyżbym słyszał podziw?
Czyżbym słyszał w twoim głosie podziw?
Radowid to wróg, ale nie odmówię mu sprytu. Okpił nas jak dzieci i to niezbyt bystre. Wracając do wojny, na wiosnę doszło do wielkiej bitwy na Błoniach Velen. Wielkiej, ale i nierozstrzygniętej. Straty po obu stronach były ogromne, bezprecedensowe wręcz. Radowid wycofał się za Pontar. Póki co jest tam bezpieczny, do czasu aż z południa przybędą posiłki. Wtedy cesarz Emhyr var Emreis rozprawi się z nim ostatecznie.
A nie moglibyście po prostu wrócić do siebie? Oszczędzilibyście wszystkim zachodu i sporo ludzkich istnień.
Obawiam się, że stawka jest za wysoka, żeby złożyć karty. Można grać już tylko wabank.
No dobra. Za dużo nam czasu na to zeszło. Jak wygląda sytuacja w Velen, mógłbym jeszcze zapytać, ponieważ tam się właśnie udamy. Więc może zapytamy się jeszcze o to tylko w następnym odcinku, jak wygląda sytuacja w Velen i następnie pójdziemy odebrać swoje rzeczy i już chyba wyruszymy na poszukiwania naszej Ciri. Tak więc dobra, no to by było wszystko w tym odcinku, tak więc dzięki za oglądanie i standardowo do zobaczenia w następnym odcinku Wiedźmina 3. Trzymajcie się cieplutko, moi drodzy, do zobaczenia, siemano.